Tygodniowe przesłanie astrologii dla wszystkich znaków zodiaku. 27 listopada, 3 grudnia. Część drugie od lwa do skorpiona. Lew. Trzeci dom komunikacja. Zapowiadany jest czas spod znaku szeroko rozumianej komunikacji, zatem możesz spodziewać się licznych rozmów. Sprawdź jakość urządzeń związanych z komunikacją, takich jak telefon, komputer, by nie dopuścić do ich awarii. Ponadto zadbaj o swoje gardło, gdyż będzie teraz intensywnie wykorzystywane. Trzeci dom zachęca cię, byś zrobił rewizję sposobu, w jaki się komunikujesz z innymi i wyrażasz siebie. Jeżeli nie jesteś zadowolony z tego, jak jesteś postrzegany lub nie możesz dojść do porozumienia, to znak, że pora na zmiany. Pamiętaj, że nie zawsze rozmowa oznacza komunikację, więc potrzebne jest jasne wyrażanie swoich poglądów i upewnienie się, iż rozumiesz rozmówcę. W tym czasie wzrasta ryzyko kłótni, zatem prowadź rozmowy tak, by nikogo nie urazić. Panna. Opozycja, konfrontacja. To nie jest łatwa sytuacja, ale została na ciebie zesłana, byś się rozwinął. Możesz czuć się fatalnie, ale potraktuj ją jak swoisty trening, po odbyciu którego staniesz się silniejszy, mądrzejszy. Ćwicz swoje umiejętności, rozwijaj strategię i bądź skoncentrowany zamiast działać pod wpływem impulsu. Ta konfrontacja paradoksalnie jest darem dla ciebie i po zakończonym treningu wejdziesz na wyższy poziom. Z całą pewnością przeszkody, które doświadczasz, nie są po to, byś został zastopowany. Pomyśl, jaką musisz mieć moc, skoro wszechświat zsyła na ciebie ten trening i wierzy w twoje zwycięstwo. Jeżeli czujesz, że daną droga jest zablokowana nieosiągalnym murem, to wybierz inną. A jeśli czujesz się na tyle mocny, by ten mur zburzyć, to walcz i nie poddawaj się. Ten czas jest idealny na przepalenie karmy i wzniesienie się na wyższy poziom. Podejmij konfrontację, walcz wytrwale, a następnie ciesz się z sukcesu. Waga. Koniunkcja przymierze. Ten okres jak żaden inny sprzyja współpracy. Wszędzie tam, gdzie jest to możliwe, szukaj sojuszników, przyjmuj pomoc, pytaj o poradę. Wykorzystaj ten czas maksymalnie i nie zamykaj się na możliwości, które daje. Tu nie chodzi o to, byś zatracił swoją osobowość i dał się stłamsić, ale o partnerstwo, gdzie obie strony czerpią podobne korzyści ze współpracy. Teraz osiągniesz więcej w grupie niż gdybyś działał w pojedynkę. Unikaj sytuacji, kiedy druga strona próbuje przeforsować swoje poglądy, a nie bierze pod uwagę twoich. To musi być zrównoważone partnerstwo.
Zauważ, jak w tym czasie los będzie pchał cię ku zacieśnieniu więzi i łączeniu się w pary, więc łącz, współpracuj i twórz przymierza. Skorpion. Byk kultywowanie. W tym czasie zapuszczaj korzenie zamiast podróżować. Skup się na tym, co obecnie posiadasz, a nie na tym, czego nie masz i doceń chwilę obecną. Zauważ, jak wiele masz powodów, by czuć wdzięczność. To nie jest dobry czas na ekspansję, lecz idealny na kultywowanie domu i rodziny. Zadbaj o wszystko i wszystkich, którzy są aktualnie w twoim życiu. Być może nie poświęcałeś ostatnio dostatecznie dużo czasu bliskim lub zaniedbałeś swoje obowiązki domowe. Nie spiesz się z niczym, jeżeli nie ma takiej potrzeby. Jeżeli czujesz się popychany lub namawiany do zrobienia czegoś wbrew sobie, przeczekaj i nie daj się. Z uporem sprzeciwiaj się zatrąceniu swoich wartości.